Cześć, witam was w grze pod tytułem Powrót do zamku Wolfenstein. Gra jest amerykańska i polega na zabijaniu nazistów, czyli Niemców. No i zaczniemy sobie całą grę. No i nie wiem, no skill level, no. Ja bym zagrał na najcięższym, no nie wiem, jak mi to wyjdzie w praktyce, bo w grach, gdzie widzimy z oczu, nie jestem najlepszy dosyć. No ale dobra, spróbujmy tutaj na najtrudniejszym zagrać poziomie. O, tutaj mamy tam flagi i orła. No to nie polski orzeł, nie mylcie. No, Biały Dom. No to można kontynuować jakoś. O, tu nie. O, to prezydent pewnie, o. Dobrze, no tak, dostaliśmy list. List jest po angielsku, to wam nie będę czytał, bo to każdy ma w szkole angielski, to sobie tu przetłumaczy. No. O. No tutaj się powiem, dzieje nieciekawie. No dobra, da się to... O, da się kontynuować. No, zaczynam z nożem. No i już mam pistolet. Gra nie jest skomplikowana, polega na zabijaniu. Tak jak wspominałem, widzimy z oczu. O, Albert Einstein akurat.
Ah, there you are.
No, to nie widzi mnie w ogóle, pewnie zajęty jest.
Track up on this fix it up.
O, tutaj coś tam robił. Tutaj gościu miał terapię tą elektrową. Dobra, no myślę, że można iść dalej. No i warto pamiętać o zapisie w grze. Gra się przyjemnie całkiem. Tylko szkoda, bo w Counter-Strike'u można dosyć wolno chodzić, a tutaj ciągle się szybko biega i tylko na kucka można wolniej chodzić. No i to mnie trochę denerwuje, no ale gra jest stara, więc musimy wybaczyć.
Hey, still trying to get some music on that thing?
O, gra jest dosyć nierealistyczna, bo Niemcy mówią po angielsku. Dziwne, dziwne.
Good luck.
Szlak, nie wiem, a chyba umarł. O, szlak. No, padają. To akurat, o! Akurat mam doświadczenie z Counter-Strike'a dosyć. Więc tu nie powinno mnie nic zaskoczyć, bo tam trochę strzelałem, ale no w te gry z widzenia z oczu to dosyć jestem średni. Chociaż w CS-ie miałem Silver 4, to trochę mi to czasu zajęło, żeby tam wejść na taki pułap. No dobra, no idziemy po tym zamku, coś tutaj niemiecko jest.
No, tam dziura w dachu to miało być realistyczne, no. W sumie tam kiedyś to ta gra musiała naprawdę być zaskakująca, bo to tak się chodziło. Tutaj coś strzelasz, nie? Zabijasz. O! No, tutaj dostał typek headshota, ale od razu się włączył alarm. Nie wiem czemu, bo w sumie zrobiłem to dosyć po cichu. O, dwa Niemcy, dwa Niemcy. No, tam w miarę padają dosyć. No, zbiorę tutaj naboje. Bo bez nabojków to ciężko jest. Tutaj trzeba uważać, bo tam jest snajper. To pamiętam. Tą gierkę to już tam przechodziłem kiedyś. O, mamy tam snajperoksa. No, powinien zaraz spaść. No, chyba umarł, bo już nie strzela. Idźmy dalej. Wow, wow! Nie! Szlak! Zamknęli? No. Ej! Szlak, uciekam stąd. No to tutaj... A, to dobrze, to tak bardzo nie spadłem. Okej. Dobra, no idźmy dalej. Postaram się nie spaść. Wow, wow, wow! Co on zwariował? Nie raszuje się od tyłu. O, tutaj mam z tego snajpera. Jest taka snajperka, to se mogą ją, wiecie, wyrzucić. Dobra, tu jest kolejny. No, dosyć się robi mrocznie, powiem wam, jest muzyka, jest akcja. Wow, wow, co to, z ziemi strzelają? Co oni, głupki, powariowali? No, tutaj obraz Stalina wisi. Dobra, zapiskę zrobię, bo tutaj może być dosyć ciężko. A, pociągnę go ze snajperki. <laughs> Dobra, to zrobię zapiskę, bo mi dobrze poszło. <laughs> Wow! Wow, zmarnowałem pocisk. O! Słychać, jak ktoś chyba chodzi. O! No, warto dosyć często robić zapiski, bo później jak nam coś dobrze wyjdzie, no to jest fajnie, bo to sobie zapiszemy i jakbyśmy coś zepsuli, to można szybko wrócić. Nie wiem w sumie, gdzie miałem... A, o, dziwne, wcześniej było zamknięte. Dziwne, dziwne. O! Jakaś taka ściana jakby tutaj jest... O! <laughs> Dobry.
No i co tu niby ma być? O, żarcie. Ojejku, żarcia, nie ma żadnej bazuki. Co ja po żarcie tu przyszedłem? Wow. Wow, wow. Nie wiem, czy dobrze zmierzam. Co? Przecież tu też byłem. No, jak widzimy, nie ma żadnej tutaj minimapki w rogu. Na przykład w grze Medal of Honor to miałem taką mapkę i wiedziałem, w którą stronę mam iść. O, wow. No, więc to było dosyć poręczne, bo wiedziałem, gdzie mam misję. Wow, wow, dużo Niemców, ale to się akurat ich szybko tu niszczy. Dziwne, bo to jest najtrudniejszy poziom, a oni dosyć szybko padają, niczym ten rycerz z kopa. O, no i tutaj też warto wspomnieć, że każde drzwi możemy otworzyć z buta. To jest przydatna funkcja, bo jest po prostu szybciej, prawda? Zrobię zapiskę. Szlak! O! Muzyka się zmieniła. Adolfa zepsujemy, bo tutaj nie może on... O! <laughs> Hehe, dobrze, że go zepsułem. He. No i co, koniec już? No, jak widzimy, pierwsza misja chyba nie była taka ciężka. Powoli ten zamek tutaj przemierzamy. Wolfenstein. O. Co jest? O. No i w sumie to... No, to w takim razie do zobaczenia w następnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie. Mam nadzieję, że się podobało. Hejka.